Halo, halo, dzień dobry. Witam się z Wami z Pepką, taką piękną nowością. Zobaczcie, ja już tu na półeczce z niebieskim. <laughs> Lecimy na przegląd nowości. 10 zł. O, taki jednorożec. Te podnosiłam, to. Te również, dobra. Szukamy samych nowości. Słomki jeszcze wleciały. O, takie. Nie zdejmę, nie? 10 zł jak coś. Jakieś kubki tutaj. Jakie w ogóle? Gwiazdki, jaki błysk. Ile te kubki? 20 zł. Różne, nie? Widzę nowość, widzę nowość. <laughs> Co to za zestaw? To sushi, tak. Za 30 zł. Co my tu mamy? 4 miseczki, tak? Pałeczki też? Też chyba. Tu podają. No, to taka nowość. Na hiciora. A to jest 6 sztuk. No dobra. Dobra, lecimy dalej. To wszystko było podnoszone, nie? Tak. A głowa gdzie? Głowę kot zgubił. To jak ty, babo, czasem. <laughs> Dobra, chodźcie. Tu jeszcze mamy hiciory. Mhm. Fajne te koszyczki. Ale już je podnosiłam. Przypomnę tylko cenę 40 zł, a ten mniejszy 35. O. No i wieszaczki. Ale już też były podnoszone. 7 zł. Tak. To nie powtarzam. Dobra. Idziemy w głąb. Liście były? Chyba tak. Od wczoraj na nowościach. Przypomnę tylko. 80 zł, 80 na 120 i zobaczcie, wszystko wybrane. Pomacajcie sobie, jak będziecie w Pepku. W Pepku, ta baba. <laughs> Jak będziecie w Pepku, to pomacajcie, pomiziajcie. <laughs> Bo fajne. No, to też na nowościach. 60 zł, 80 na 120. No ale to było. O, ale maty są na przecenie. Ile teraz? 40 zł. No to w Action lepsza cena, nie? No. Lecimy z poszewką. Mhm. O, tutaj coś jest. 12 zł. A wymiar 45 na 45. Taka zielona. I to na mocnych nowościach. Nawet pasuje tutaj, nie? To może tak odjadę. 8 zł. Wzorek z jednej i z drugiej strony. A ta? Ta 15.
Z najnowszej kolekcji, ale podnosiłam wczoraj. Ale może jeszcze raz. O. Pasuje ta? 40. Ta do tej? Odjadę. Lecimy z podkładką. O, patrzcie, tutaj też te obrusy. Oliwkowe, ale też wybrane, nie? No, tak się podobają. 140 na 180 za 25 zł. Najnowsza kolekcja. Czekajcie, tutaj te, nie? No. Ale podnoszone to już nie ściągam. O, tutaj chyba jest na nowościach, tak. Był obrusik, teraz jest bieżnik. 33 na 150 za 20 zł. O, taki. I 35 na 150 za 20 zł. I jeszcze tutaj widzę nowość, ta obrusik. Pokaż ty się. Obrus 30 zł, 140 na 220. Taki wzorek. Jest jeszcze taka stokrotka, ale było podnoszone, nie? To już nie powtarzam. O, taki wzór. Dwa kolory. Podnosiłam wczoraj chyba tak, 20 zł, 140 na 180. I kolejna nowość. Podkładki oliwkowe pod obrusik. O, takie. Za 5 zł. Tu są 4 sztuki. Gdzie ten obrus? O, zobaczcie. No. Chcemy tu coś jeszcze? Chyba nie. To idę dalej. O, za mną stoliki. 80. Nie mam ceny. Dobra, nie będę tego ruszać. Tam nawet nie wyjdzie. Chyba że z boku cena. Nie. Ale to jest jakaś nowość. Ta. 40 zł. 47, 47 na 50. Tylko czarne. Jak tam były jakieś inne kolory? Czy tylko czarne? No, to takie nowości jeszcze na stolikach. I roślinka. Ale na roślince. O nie, tutaj jakieś takie bukiety jesienne się pojawiły. Zobaczcie. Ile ten bukiet? 20 zł. Wymiary, może najadę. O. W takim kolorze, ewentualnie z fioletem. Mhm. I jeszcze widzę białe, ale nie wyjmę, nie? Nie wyjmę, bo nie mam jak.
No i tu są nowości, tak? Chyba. 15 zł. Ale jak to jest? Taka jedna gałązka? Nie wiem. Nie wiem, jak tego wyjąć, wiecie? Żeby podej... Aha, nie, to jest taki bukiecik też. Wyjmę to czy nie? Nie, chyba nie. Może jednak. Dobra, mamy to. O, taki, nie? Mhm. I tutaj jeszcze to mnie interesuje, ile, jaka to jest cena? To zielona. 10, 88 centymetrów. Nie wyjmę, zaczepione, nie? Widzę nowość. Ale czy ja to wyjmę? Nie, o, chyba nie, wiecie? Siedzi jak diabli. Musiałabym to przesunąć trochę. Może mi się uda. Dobra, mamy to. O, taka osłonka za 25 zł. Są też mniejsze? Nie, tak, są. Zaraz podniosę. No, to taka. Siedzi. I mniejsza wersja. O. Cena 15. Taka różnica. Jak to? O, może tak. Jeszcze szare na nowościach, ale jej podnosiłam. Nie zdajemy dziewczyny już, nie? No. Jeszcze patrzę za kwietnikiem. Co to? To jest jakiś taki... To jest nowa? Zobaczcie. 35 zł. Pożyczymy sobie tutaj z tego. Było to? Czy nie? Bo ta to znamy, nie? Ta. 50. Ale co do tych nie mam pewności. Okej. Jeszcze tutaj widzę takie malutkie osłonki za 4 zł. No i tu jest nowość. Ta, pewnie, że tak. Ile? Ty, łopani, 15. Taka zwisająca roślinka. Wszystko wybrane. Nie, tam z tyłu schowane. Pokaż ty się. O, zobaczcie. W takiej doniczce. No. No bo te to znamy, nie? Ta. Ale przypomnę cenę. 25 zł.
I tu? Nie. Chyba było. Ale jak coś to te koszyczki 12 teraz. I tutaj przecena też 12, 8, 10. Trochę okazji jest. Też na nowościach z kominkiem takie zestawy. Za, tu mam cenę 30 zł. O, jakie dziubdzioki, dobra. Ja tu nic nie doczytam. No. To nie wszystko, bo jeszcze mamy takie jesienne, nie? Ta. Ile? A to jest na przecenie 17 zł. Było to? No musiało być, nie? <laughs> Okej. Który? Bierzemy. 10 zł. Takie jeszcze. Takie. To najbardziej wybrane. To z różą jakieś. Pomału kończymy, dziewczyny. Tak, jeszcze przejdziemy sobie jedną alejkę. Ale tutaj jeszcze coś widzę. Pachnie to? Czekajcie, sztachnij się, babo. Coś pachnie takimi perfumami. 10 zł, tak? Coś tam pachnie. O, taka. Kominki jeszcze doleciały. To absolutnie nowy kolor. Ta. Za 15 zł. Są też czarne. Okej, ostatnia alejka. Tu podaję, że jakieś nowości. To jest na nowości? Może. To zobaczymy sobie tą różową. Ile ty? 10 zł. Czekajcie, odwrócę, żeby fajnie było widać. O. Na nowościach? Nie wiem. Niby podają, że nowość, nie? Ale... A jeszcze takie. Może to te tacki tutaj nowość. Może. 7 zł, ewentualnie jeszcze złoty. O. Dobra, kończymy, dziewczyny. Wam się przegląd podobał, oczywiście zostawcie łapkę pod filmem. Jeszcze tutaj te tace od niedawna. Na nowościach. O. Za co wielkie, wielkie dzięki i do kolejnego przeglądu. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Już podejrzę cenę. 25 zł.
Obrusy świąteczne 12, nie, to ściereczki. 12, a ten w regularnej 70. Fajnego weekendu Wam życzę. Cześć. Jeszcze wylazłam na puf. Ten na nowościach. Od wczoraj chyba 120 zł. No i stołeczki jeszcze to. Ten jeszcze jest na nowościach. Wczoraj podnoszona 60 zł.